Szkoła podstawowa numer siedem w Bochni jest szkołą no, już ze, ze stażem dwudziestoletnim. Jeśli chodzi o nasz budynek, to jest on podzielony na pawilony i y, mamy bardzo, uważam, nowoczesną bazę dydaktyczno-wychowawczą. Dla dzieci najmłodszych możemy zaoferować cały kompleks sal, gdzie zarówno w świetlicy, jak i w dwóch, uważam, dobrze wyposażonych salach dla oddziału przedszkolnego mogą się rozwijać. Jeśli chodzi również o pawilon C, bo te wymienione sale tam się znajdują, mamy od jakiegoś już czasu pracownię, e-pracownię, kolejną pracownię internetową, gdzie dzieci z klas pierwszych i drugich pod kątem nowej podstawy programowej mogą korzystać z małych komputerów, laptopów i będziemy już sukcesywnie rozwijać się w tym kierunku i wdrażać właśnie nauczanie nie tylko właśnie z netbookami, chodzi mi o przedmioty w klasach cztery sześć, ale również z tablicą multimedialną, ponieważ takiego zakupu, bardzo się cieszę z tego, szczególnie udało mi się ostatnio dokonać. Co jeszcze jest takiego ciekawego w szkole podstawowej numer siedem? No myślę, że od co najmniej dwóch lat możemy się poszczycić pracownią multimedialno-językową, gdzie na językach obcych, a mam tutaj na myśli nie tylko wszechwładny język angielski, ale również zajęcia pozalekcyjne z języka niemieckiego i rosyjskiego. Właśnie na tychże zajęciach dzieci mogą doskonalić swoje umiejętności językowe przy pomocy słuchawek. I to, i to też taki, taki bardzo ważny, myślę, wyróżnik w odniesieniu do, do innych szkół.
Hooray! Hello, hello, how are you today? I'm fine, I'm fine. Let's work and play. Oh, thank you. I can work now. This is great. Yes, fantastic. Finish, Mister Worm. Very good, Max. Well done. Great work. Monday and Tuesday I go to school. Wednesday and Thursday and Friday too. Saturday and Sunday It's the weekend. But what day is it today? Thursday!
Powiedziała Pani właśnie o zajęciach dodatkowych z języków. Czy jeszcze jakieś zajęcia dodatkowe, jakaś e, oferta pozalekcyjna tutaj jest przygotowana dla dzieci?
Myślę, że każda szkoła ma y, pomysł na siebie. My akurat poszliśmy y, w kierunku języków, chociaż nie tylko, bo ja mówiłam o bazie tutaj wewnętrznej. Na zewnątrz mamy też bardzo bogatą ofertę, y, jeśli chodzi na przykład o, o sportową, jeśli chodzi o kompleks, kompleks boisk Orlik, Orlik, prawda? To też jest oferta, która służy nie tylko uczniom mojej szkoły, bo również pobliskiego tutaj sąsiadującego gimnazjum, jak również całej, całemu, całemu naszemu miastu. Jakie jeszcze zajęcia? No, zajęć pozalekcyjnych jest całe mnóstwo, bo to są zajęcia dla uczniów o specjalnych potrzebach edukacyjnych. Czyli to są zajęcia dla dzieci uzdolnionych oraz dla dzieci, które mają jakieś problemy i tym problemom należy zaradzić. Tak staramy się konstruować ofertę, żeby ona była naprzeciw oczekiwaniom uczniów i rodziców. Zajęcia dodatkowe to są również projekty, których mamy sporo. Myślę, jak w pozostałych szkołach. Co nas wyróżnia? No możemy się na przykład poszczycić programem, projektem Comenius, który właściwie w tym roku będzie, będzie się kończył. W ramach tego projektu dzieci wyjeżdżały, jak dotychczas, na Sycylię i do Turcji. Były to wyjazdy, które długo, o których długo nie zapomną i pozostaną im z pewnością w pamięci. Co mamy z tego projektu i co przekłada się dla uczniów? Jest to zainteresowanie nauką języków obcych. A musimy przyznać, że to jest wartość taka nadrzędna, bo nigdy nie wiadomo, co w życiu dziecka zadecyduje i, i w jaki sposób, że właśnie ta nauka języków obcych się kiedyś nie przyda. Wzrasta tutaj motywacja i myślę, że to jest właśnie takie w duchu, w duchu naszej wizji szkoły.
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to?
Bo mówiłam dotychczas o ofercie takiej codziennej jakby tych zajęć pozalekcyjnych i o projektach. Jeśli chodzi o zajęcia, które na przykład, mam nadzieję, w najbliższej przyszłości będą się odbywały w naszej szkole, to jest bardzo ciekawy pomysł na spędzenie ferii z Robocampem. Jak to się zaczęło? Zaczęło się w ten sposób, że nasz uczeń dojeżdżał systematycznie do Krakowa, ponieważ tam w M jeden te zajęcia miały miejsce i rodzic zaproponował, czy takie zajęcia nie mogłyby się w tej szkole właśnie odbywać. Nawiązałam szybko współpracę. Dzisiaj w trakcie dnia otwartego będzie możliwość zaprezentowania właśnie tychże zajęć dla rodziców i dla szerszej publiczności. Oczywiście można wtedy zapisywać swoje dzieci i zobaczyć, jak one mogą się rozwijać, bo tutaj mam na myśli rozwój takiego nie tylko potencjału matematyczno-logicznego, ale jest to też zabawa robotyką, zabawa klockami Lego, więc myślę, że to będzie bardzo takie, zwłaszcza dla chłopców, potrzebne na, na przyszłość.
E, Pani dyrektor, może jeszcze o takiej sprawie najważniejszej może dla rodziców, jak tutaj wygląda kwestia bezpieczeństwa w szkole?
Staramy się dbać o kwestie bezpieczeństwa, wciąż doposażamy bazę, tak żeby dzieci czuły się bezpiecznie. Gdybyśmy byli na wyższych piętrach, to tam już jest położona bezpieczna powierzchnia. Chodzi mi tutaj o płytki antypoślizgowe. Zaczynam od dzieci najmłodszych, ponieważ na drugim piętrze są te dzieci najmłodsze, to, to tak, tak się też dzieje. No, w trakcie ferii potrwają również prace modernizacyjno-remontowe na części korytarza pawilonu C, który ten korytarz prowadzi na salę gimnastyczną. Będzie wymiana właśnie również podłogi, tych płytek takich P C V już mocno przeterminowanych i, i niewygodnych. I myślę, że to, to się nam uda. W tej chwili jest doprowadzona do szkoły podstawowej numer siedem, jak również do gimnazjum, droga technologiczna. Jak Państwo wiecie, nie było w ogóle możliwości dojazdu do, do naszej szkoły tylko od jednej strony, od strony Jakubowskiego. Ta kwestia leżała mi tak bardzo na sercu, zresztą nie tylko mnie, że w tym momencie w razie jakichś Nie chciałabym o nich mówić, ale no, y, takich sytuacji bardzo ekstremalnych, że jest jakiś wypadek albo coś komuś zagraża, to już można spokojnie do P S P i, i gimnazjum numer dwa dojechać.
No i nad bezpieczeństwem e, dzieci czuwa też kadra, prawda? Właśnie powiedzmy o pedagogach, o nauczycielach, którzy, którzy ten rozwój tutaj dzieci prowadzą.
Za y, bezpieczeństwo dzieci odpowiedzialny jest dyrektor danej placówki. Oczywiście sam dyrektor nie może zrobić, y, nie może działać sam. Tutaj chodzi o pracę zespołową, więc y, wszelkie zasady bezpiecznego poruszania się po szkole, czy też poza szkołą są poruszane na godzinach wychowawczych, na różnego rodzaju mm, akcjach dotyczących właśnie tego, żeby, żeby było bezpiecznie. I to jest szereg projektów, w które szkoła wchodzi. Mam również, zresztą w każdej szkole jest koordynator do spraw bezpieczeństwa, więc my, my tutaj staramy się czuwać nad tym, żeby wszelkie informacje były przekazywane do dzieci. Oczywiście rozmawiamy również z rodzicami, także współpraca jest wielopoziomowa.
Ostrożnie pod nóżki patrzymy.